Ale w tym momencie, ażeby uzyskać wasze zaufanie, będzie to robił. Co jest też bardzo typowe, to jeżeli zadzwonią wam dzwoneczki i w takim momencie uznacie, ojej, tutaj coś dzieje się jakby za szybko, za prędko, coś mi to tempo nie pasuje, czuję się tak jakby troszkę osaczony czy osaczona, co jest całkiem normalnym odruchem u zrównoważonej osoby. Narcyz będzie na takie wasze reakcje reagował oburzeniem, złością, oporem, takim niezadowoleniem, ponieważ będzie on czuł, nie ma nad wami takiej władzy, nie lecicie ślepo jak ćmy do światła. Jakie są konsekwencje, takie długofalowe? No, są bardzo dramatyczne. Być może ktoś teraz odnajdzie się w tych punktach, ktoś, kto to już przeżywał, będzie wiedział, o czym mówię. Przede wszystkim następuje u ofiary narcyza z czasem i po takim traktowaniu, niejednokrotnie po kilku cyklach, osłabienie poczucia własnej wartości. Zaczynacie wątpić w siebie, w swoją atrakcyjność, w swoje wartości, w to, jak postrzegacie świat, ponieważ narcyz często neguje takie kwestie. Zaczynacie mieć trudności w odróżnianiu autentycznej miłości od manipulacji. Zlewa wam się w taką jedną szarą masę. Czasem nie potraficie odróżnić, co tu jest szczere, co jest prawdziwe, a gdzie ktoś pokrywa sobie z wami. Często bezczelnie. Może też przydarzyć się to, że jeżeli taki narcyz zniknie, wy nie chcąc wejdziecie w dokładnie taką samą relację, czyli o takich samych wzorcach, która będzie toksyczna. Spotkacie następnego narcyza, wybierzecie nawet podświadomie kolejną osobę uzależnioną, także to też może być jedną z konsekwencji. Przykre jest to, że u ofiar narcyza mogą zacząć pokazywać się objawy lęku, depresji, czyli objawy PTSD, czyli objawy po przeżytej traumie. Jak się chronić przed takimi atakami narcyzów? Przede wszystkim pielęgnować własną świadomość, pielęgnować poczucie własnej wartości. Bardzo ważna jest świadomość tego mechanizmu i cyklu narcystycznego.